Każdy przedsiębiorca zaczyna od jednoosobowej działalności gospodarczej. Też tak zaczynałem. Dzisiaj prowadzę już kilkanaście spółek. Dzisiaj dowiesz się, dlaczego nie opłaca się już prowadzić działalności na J D G, jak flipujesz.
Prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, chcąc wynajmować nieruchomości, nie będziemy tego mogli robić, rozliczając się podatkiem liniowym czy na skali. Tak naprawdę, drodzy Państwo, składka zdrowotna w, jest tylko dla chętnych i trzeba się zastanowić, czy nie jest najwyższy czas na to, aby założyć sobie własną spółkę.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.
Nowy rok przyniósł nowe zmiany, w tym oczywiście podatkowe. Lekturę sześciuset osiemdziesięciu sześciu stron ustawy o Polskim Ładzie ma na swoim koncie radca prawny pan Przemysław Kosiński. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry Panie Tomaszu, dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, czy fliper powinien prowadzić działalność nadal w formie jednoosobowej działalności gospodarczej. No właśnie, panie mecenasie, jak to jest? Czy nadal możemy flipować na J D G? Powinniśmy.
Owszem, możemy, czy powinniśmy, to odpowiem w ten sposób. Powinniśmy to sobie bardzo dobrze przeliczyć, <laughs> ponieważ może się, może się okazać, że um, utrzymywanie naszej działalności y, flippingowej na jednoosobowej działalności gospodarczej będzie dla nas najzwyczajniej w świecie nieopłacalne.
<laughs> No, no właśnie, czyli, czyli co powinniśmy liczyć?
Y, Dlaczego? Ponieważ y, jeśli robiliśmy to w zeszłym roku na zasadach ogólnych, rozliczając się na skali podatkowej, to oczywiście wzrasta nam próg do stu dwudziestu tysięcy z ponad osiemdziesięciu pięciu w porównaniu z poprzednim rokiem podatkowym. Natomiast dostajemy w gratisie plus dziewięć procent liczonej od dochodu składki zdrowotnej do tego rozliczenia, w związku z czym efektywnie nam to wzrasta opodatkowanie. Kolejna kwestia, jeśli prowadziliśmy J D G i rozliczaliśmy się podatkiem liniowym, to nie będzie tak źle, ale wciąż policzcie sobie, drodzy Państwo, ile to jest cztery przecinek dziewięć procent od Waszego dochodu za poprzedni rok, ponieważ tyle więcej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zapłacicie daniny publicznej, czyli wzrosną Wam koszty prowadzenia tej działalności. A skoro mowa o kosztach, no to trzeba dodać, że prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, chcąc wynajmować nieruchomości, nie będziemy tego mogli robić, rozliczając się podatkiem liniowym czy na skali, ponieważ wówczas wchodzi obowiązek rozliczania tego ryczałtem. Ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych, co oznacza, że będziemy płacić podatek, co prawda w mniejszych stawkach, osiem i pół procent do stu tysięcy złotych w skali roku, dwanaście i pół procent powyżej tej kwoty, jednak liczonej od przychodu. Innymi słowy, zupełnie nie będą nas wtedy interesowały koszty, jakie mamy w naszej działalności, a przecież kupując mieszkania, remontując mieszkania, te koszty są znaczne.
Mhm. Czyli żeby to sprawnie policzyć, jeśli sprzedamy nieruchomość za milion złotych, to zapłacimy osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych podatku zryczałtowanego. Źle. Osie-, do stu tysięcy, tak?
Do stu tysięcy.
Do stu tysięcy, a później dwanaście i pół procent od osiem i pół,
Od pierwszych stu tysięcy złotych będzie osiemdziesiąt pięć, od każdych kolejnych będzie...
czyli od dziewięciuset tysięcy dwanaście i pół procent od przychodu. To wychodzi dość znacząca kwota podatku, obyśmy takie zyski mieli jako fliperzy. <laughs> No to chyba nasuwa się w takim razie taka sugestia, że jednak nie J D G do flippingu. No to co by pan mecenas zaproponował w takim razie takim osobom?
No, tak naprawdę, drodzy Państwo, składka zdrowotna w, jest tylko dla chętnych i trzeba się zastanowić, czy nie jest najwyższy czas na to, aby założyć sobie własną spółkę. Dla jednych doskonałym rozwiązaniem będzie spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie obok korzyści podatkowych będziemy mieli ograniczoną odpowiedzialność. A czy będziemy tę działalność prowadzić w klasycznej wersji C I T u, czy w ryczałcie estońskim w jego wersji dwa zero, jak promuje go Ministerstwo Finansów, to i tak czekają nam, tam na nas korzyści podatkowe, które w porównaniu z jednoosobową działalnością gospodarczą są najzwyczajniej w świecie lepsze. Tak? Czy będziemy to prowadzić płacąc klasyczny podatek C I T i z, tak budować nasze przepływy gotówkowe, żeby pieniądze zarabiać na akceptowalnych stawkach opodatkowania, to jest to dla nas pierwsza alternatywa. Drugą alternatywą, jeżeli ktoś bardzo nie chce płacić w ogóle składki zdrowotnej, jak również nie, niekoniecznie wierzy w emeryturę z zusu, to należy pomyśleć o założeniu spółki komandytowo-akcyjnej, ponieważ, drodzy Państwo, ci z Was oglądających nas przedsiębiorców, którzy w takiej formie prowadziliby działalność flippingową, nie są, nie są przedsiębiorcami w rozumieniu ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych. A co za tym idzie, nie muszą w świetle innej ustawy o świadczeniach zdrowotnych płacić w ogóle składki zdrowotnej. No i wreszcie opcja trzecia, jeżeli dla kogoś ani spółka z o o, ani spółka komandytowo-akcyjna z różnych względów nie przemawia do gustu, no to mamy jeszcze starą, znaną spółkę komandytową, gdzie z zryczałtowanej składki zdrowotnej będziemy płacić około sześć tysięcy złotych rocznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co wciąż daje nam możliwość oszczędności na składce zdrowotnej, bo jeśli tylko wasze dziewięć procent albo cztery przecinek dziewięć procent liczone od dochodu jest większe niż sześć tysięcy złotych, no to spółka komandytowa jest również rozwiązaniem, które zapewni albo takie same obciążenia jak na podatku liniowym w kontekście P I T u i zryczałtowaną składkę zdrowotną, albo nawet w przypadku małego podatnika C I T, jakim spółki komandytowe i komandytowo-akcyjne również są, zejście poniżej dziewiętnastu procent.
Mhm. To panie mecenasie, jak ktoś kupił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieszkanie do swojej jednoosobowej działalności gospodarczej i chce to sprzedać w dwudziestym drugim roku, no bo nie zdążył jeszcze wcześniej przeczytać tyle stron ustawy, ile pan przeczytał, to co on powinien teraz zrobić? Musi zapłacić to frycowe w tym dwudziestym drugim roku, czy jeszcze jest w stanie jakoś się przekształcić, jest w stanie jakoś to wnieść do spółki?
Jak najbardziej mamy trzy możliwości, żeby coś z tym fantem zrobić. Po pierwsze, możemy założyć sobie nową spółkę i tam kupować nowe nieruchomości i rozliczać się tak, jak pozwala nam na to wypłacanie sobie zysku w tych spółkach, o którym, o których rozmawialiśmy przed chwilą. Po drugie, z tym starym mieszkaniem, odpowiadając wprost na, na pańskie pytanie, panie Tomaszu, możemy, zakładając nową spółkę, wnieść wkład niepieniężny, czyli tak zwany aport, w postaci tego mieszkania, które, które mieliśmy, tak, w postaci tej nieruchomości będzie I, i, i będziemy mieli to w majątku spółki, gdzie to rozliczenie będzie już inne. Wreszcie, jeżeli skala prowadzonego przez nas przedsiębiorstwa uzasadnia podjęcie takich ruchów, możemy pomyśleć o przekształceniu naszej jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, ponieważ jeśli mówimy o J D G, to ten kierunek jest tylko jeden przewidziany przez Kodeks Spółek Handlowych, czyli do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, która co do zasady pozwoli nam jeden do jednego prowadzić dalej tę samą działalność flippingową ze wszystkimi tego konsekwencjami, zachowując naszych pracowników, nasze umowy, nasze, nasze kontrakty, a jedynie zmieniając formę, formę prawną.
No tak, czyli jeśli jest dużo kontraktów, to lepiej przekształcać, a jeśli nie ma dużo kontraktów do przepisywania, to można założyć nową spółkę obok J D G i tam wprowadzić sobie nieruchomość. To brzmi, to brzmi jak dobre rozwiązanie.
Dokładnie tak.
Wniosek i puenta, szanowni Państwo, jest taka, że coś trzeba zrobić, czyli jeśli jesteśmy już w tym nowym roku uśmiechnięci i szczęśliwi, to bezwzględnie musicie Państwo się udać do najbliższego eksperta, doradcy, który poprowadzi Was za rękę, bo coś zmienić po prostu trzeba.
Albo warto, najzwyczajniej w świecie.
Albo warto, albo warto. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.